Siema, powiaty robię znowu. <clears throat> ASMR macie. Co tam jest? Pod Gdańskiem, to jest Gdański po prostu, no tak głupi jestem. Łapalice czy Kartuzach. A, Słupsk mi siadł najpierw. Tucholski, nie, tam jest Sędziszowski jakiś. Sędziszewski. Chodzieski. Nie, Choszczeński. Nie, no to tam jest. Bytom, Bytowski. No to jest mys, zapomniałem jednego. Myśliborski. Myślibos, nie. Kołobrzeski. Krebrycki, Kamieński. Szczecinecki, Wałecki, Pilski, Czarnkowsko-Trzcianecki, Złotowski, Człuchowski tam był. Obornicki, Opatowski, Opaczowski, nie, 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 tam jest to Opoczeński, Opoczyński, dobrze, mamy to. Brzeziński przy okazji. Szamotulski, Międzychodzki, Międzyrzecki, Zielona Góra, Słubicki, Świebodziński, Żagański, Żarski, Żol, Nowosolski, Sulęciński, Wschowski, Strzelecko-Drezdenecki, Bieruńsko-Lędziński, Ropczycko-Sędziszowski, Zawierciński, Węgorzewski, Radom, Radomski, Radomszczański, Bartoszycki, Bartoszczycki, pięknie.
Drawski, Białogardzki, Goleniowski, Strzyżowski, ten sławny Sławieński, Policki, Łobeski, Dzierżoniowski, Goleniowski był Pyrzycki. Zapomniałem jednego w Zachodniopomorskim. Ełcki, Elbląski, Braniewski, Kętrzyński, Gołdapski, Kowalski, Olecki, Olkuski, Oleski, Nidzicki, Piski, Golubsko, Dobrzyński, Szczytnowski, Nidzicki, tam jest, tutaj jest Szczytno, nie? Szczycieński, Olsztyn, Wolsztyński, Olsztyński, Iławski, Mławski, Oławski, Wołowski. A, wiem, co tam jest, tam jest Trzebnicki. Nie. Świdwiński, dobrze. Świdnicki i Świdnik Kraśnicki, Lubelski, Lubliniecki, Ostródzki, Lidzbarski, Nowomiejski, Działdowski, Mrągowski, Giżycki, Sokólski, Sokołowski, teraz z W. Białystok, Sejneński, kurna Krzychu, Augustowski, Suwałki, Suwalski, Kolneński, Zambrowski, Wysokomazowiecki. Tam są Mońki, Moniecki, Łomża, Łomżyński, Bielski, Bielsko-Biała, Biała Podlaska, Bialski, Siemiatycki, Łosicki, Hajnowski, Ken. Coś tam na Kę jest. Nie, już było na Kę, nie wiem. Ostrołęka, Ostrołęcki, Przasnyski, Ciechanowski, Pułtuski, Legionowski, Makowski, Ostrowski, Ostrowiecki, Siedlce, Siedlecki, Węgrowski, Węgrzyński? Nie ma. Z Warszawa, Warszawski, Zachodni, Wyszkowski, Wołomiński, Garwoliński, Józefowski, Otwocki, Miński. Tam jest Płock, Płocki, Sierpecki, Płoński, Brodnicki, Tucholski, był Tucholski, Wąbrzeski, Gnieźnieński, Grudziądz, Grudziądzki, Sępoleński, Nakielski, Bydgoszcz, Toruń, Bydgoski, Bydgoski, Toruń, Toruń, był Toruński, Świecki, Chełmski, Chełmżyński, Chełmiński, Inowrocławski, Strzelecki, Strzeliński, Strzelnowski, takie tam są powiaty, Żuromiński, Sochaczew, Łowicki, Rawski, Skierniewicki, Starachowicki, Skierniewice, Grodziski, a był Żyrardowski, Jarociński, Pruszkowski, Piaseczyński, Grójecki, Białobrzeski, Przysuski, Lipnowski, Włocławski, Włocławek, Aleksandrowski, Tomaszowski, Jędrzejowski, Żniński, Poznań, Poznański, Nowotomyski, Pleszewski, Kaliski, Kalisz, Turecki, Konin, Koniński, Kolski, Kutnowski, Łęczyński, Łęczycki, Łódzki, Łódzki Wschodni, Tomaszowski, przepraszam, Piotrkowski, Piotrkow Trybunalski, Zgierski, Zduńskowolski, Wieruński, Wieruszewski, Wieruszowski, Sieradzki, Zduńskowolski, Łaski Pańskiej, Pabianicki, Pajęczyński, Pajęczański, Konecki, Epa, nie, tam jest Bełchatowski, Dębicki, Poddębicki, Szydłowski, Szydłowiecki, przepraszam, Lipski, Przysuski, Suski, Zwoleński, Dam radę potem. Rawicki, Rawski, Drawski, Puławski, Żywiecki, Radzyński, Puławski był. Tam coś takiego też krótkiego jest bardzo w lubelskim na granicy. Opolski. Chełm był. Hrubieszowski, Włodawski, Zamojski, Biłgorajski, Krasnostawski, Lubaczowski, Lubartowski, tam coś o Wickach było. Krapkowicki. K, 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 K. Kluczborski. Mogileński też był. Rypiński. Radzyński. Międzyrzecki, Siedlecki. Łukowski. Rzeszów, Rzeszowski, Łosicki, nie, Niżański, Górowski, Bieszczadzki, Limanowski, Łańcucki, Jarosławski, Leżajski, Sanocki, Leski. Obok Krosna jest Jasielski, Mielecki, Dębowski, Dębicki. To było chyba, no tak, pod Dębicą. Stalowofolski, Kielce, Kielecki, Tarnobrzeg, Tarnobrzeski, Sandomierski, Liroy Marzec wydał 50 zł, Kazimierski, na opatrunek Opatowski, opatrunek na Pinczowski, na uszczepianie, uszczypał go Staszic, Staszowski, co miał makaron włoski, Włoszczowski. Poza tym Skarżysko, Skarżyski po prostu i Busko-Zdrój Buski. Dębica, nie, tam jest Tarnów, Tarnowski, Bocheński, Nowosądecki, Nowy Sącz, Nowy Targ, Nowotarski, przepraszam, Karkonoski oraz Jelenia Góra, póki pamiętam, Kamiennogórski, Średzki, Kościański, Gostyński, Leszno, Leszczyński, Wrzesiński, Słupecki, Brzozowski.
Lipski był. Kraków, Krakowski, Chrzanowski, Myszkowski, Miechowski, Kłobucki, Częstochowa, Częstochowski, Wadowicki, była Limanowa. Kopalnia, Wielicki, papież, Wadowice, Oświęcimski, Tatrzański. Tam jest coś takiego dziwnego. Tarnowski. Tarnobrzeski. A to dziwne, że zapomniałem tego. Zwykle go dostaję. Może potem mi się uzupełni. Opolski, Prudnicki, Nyski, Brzeski. Brzeski tam siadł dokładnie. Prudnicki był G. Głubczycki. Wrocław, Wrocławski, Lubiński, Lubański, nie, nie, nie. A, wiem co. Zgorzelecki oraz Gorlicki. Dlatego mi się uzupełnia. Lwówecki, Siemianowice Śląskie. Jest też Wodzisław Śląski, Środa Śląska, Lwówek Śląski, Ząbkowice Śląskie, Kłodzko, Wałbrzych, Wałbrzyski, Jaworski, Jaworzno, Lubiński był, Głogowski, Bolesławiecki, Złotoryjski, Oleśnicki, Raciborski, Cieszyński, Pszczyński, Rybnicki, Rybnicki. Rybnik zaliczyło dziwnie. Jastrzębie Zdrój, Gliwice, Gliwicki, Mikołowski, Tychy, Katowice, Sosnowiec, Będziński, Dąbrowa Górnicza, Tarnogórski, Bytom był, Świętochłowice, Mysłowice były, Chorzów, Zabrze, Siemianowice Śląskie, Ruda Śląska i coś tam śmiesznego na górze. Na P, Piekary Śląskie. Dobra, Ostrowiecki, Ostrzeszowski, Pajęczański, Piaseczyński na P, Parczewski, Policki, Poznański na Po, Polędwicki, mniam, mniam. Polkowicki, Poznański, Prudnicki dalej, Przysuski, Przeworski, <laughs> Znowu to samo. Poznański, Prudnicki, po... To nie będzie już na po. Więc to będzie na pra. Na pra. Cholera. Kraśnicki, kro. Coś na skro. Krośniewicki. Kłobuski. Coś takiego dziwnego było. Co tutaj jest pod Poznaniem? Pojęcia nie mam. To jest Tucholski? Nie. Beata Szydło. Nie, to nie jest temat. To chyba Monika Grójecki, Białobrzeski, Garwoliński. Ten powinien znać w takim razie. Kluczborski, Kolneński też na Kępiński. Gołdapski, Grodziski, coś na G. Głogowski był. Gołdapski był. Głubczycki. A, Gostyński był. Kluczborski, Kolneński, Koszaliński, coś na Ko, to będzie prostsze. Kostrzyński. Serio? Kolneński. Kolencki. Kołowski, nie mam pojęcia. Nie ma takiego powiatu. Wąbrzeski, Węgorzewski, Wąbrzeźno? Wągrowiecki. Dobrze. Świdwiński, coś na ś. Świdnicki? Świdwiński. Nie. Ś. Średzki był. Śremski. Dobrze. Wszystkie polskie znaki zrobione chyba. Myszkowski, coś na mys. Mysłowicki. Myśliborski. <laughs> Myślęcinek jest pod Bydgoszczą. Mysłowi. Ta, to jest ciekawe, że na mys. I też coś na mi. Coś na mi. Mikul. Czy nie? Mikul, czy za to gdzieś. Mi. Śliwki, mirabelki. Ten jest krótki, ten ma krótką nazwę. Jest Rawski, Gołdapski, Grodziski, coś na G. Głubczyce, no tutaj są. Prudnicki. A, Kędzierzyńsko-Kozielski. Dobra. A Limanowski? Nie, to wcześniej siadło. Jest Wadowicki. Poznański, Prudnicki, Pleszewski był. Pszczyński był. Cholera, że nie zrobiłem. A, to będzie ten Dzierżoniowski.
Nie, to będzie Działdowski, to będzie... Tam jest taki powiat. Pińczowski. Coś na P albo na D. I ten mnie boli. A, Inowrocławski. Serio? To ten duży. A to ten, co zapomniałem ostatnio. Ten on chyba na D jest też. Na mi. Na mik. Mi. Mi. Coś na mi. Milicki. Dobra, na kra, kre albo na kro. Krapkowicki był. Na Kraśnicki. Tutaj już wchodzą polskie znaki, więc kraź. Nie, no to musi być kro. Kroś. Albo kros. Kros. Krotoszyński. Dobrze, Poznański, Prudnicki. To będzie, nie będzie poz. Pra. Jakie mam literę, więc O, R. L, M, N, O, P. Q, R. Pra. Parczewski. Pra. Prad, Prag, Praski. Pra. N. Dobra, po klawiaturze prac. Praca, praca. Zobaczmy na mapę. Cholera, 373. Niżański. A ten miałem no cholera, no. Tego nie zgadłem ostatnio. Ten dałem radę jakoś. Ten mnie będzie bolał ciał. Nie, nie próbuję tego. Rybnicki, Rypiński, Ry. Ryski, Rycki. Dobrze, mamy to. Radomszczański, Radzyński, Rad, Rad. Dobra, to jest na Rad. Radziejowski. Bardzo ładnie. My, coś na mys na pewno. Myszkowski. Mysłowicki, Myśliborski. Mystery Biscuits. Ten mnie tak wkurza trochę. Józefowski, nie Józef. A, Milanowski? Nie, dobra. Klucz Polski, Kolneński. LMNO. Kostrzyński.
Klu. Nie, to nie będzie Kłu, bo to będzie potem. Dwa, Kołobrzeski, Koszaliński, coś na Ko. Kolneński. Kołbuszowski, proszę bardzo. Koszaliński, a to inny. Coś pomiędzy S, Kostrzyński, Kościański, Kościerski, Kos, R, S, T, Kot miał. R, S, T, U, Kow, Kowalski. Kowalecki, Kowalewski. Tam są, nie są te coś tam, a nie, to jest za Kowale Ołeckie. Kolneński? Brr. Ten mnie wkurza. O, ten dałem radę Radziejowski. Coś tam jest na my. I ten. Kurde, ja wymaksowałem. Beata Szydło chciała licencję na lamę, czy tam alpaka? Po co to było tam lama albo alpaka? Nie na osła? Nie pamiętam tej techniki teraz. Lipski? Nie, to lipstick przecież był. Złotowski, Wołowski, zezwolenie, Zwoleński. Coś na P. Przysuski, no. Przeworski. Nie, Przeworski to jest dobry powiat. Ko. Kołbuszowski to był. Potrzebuję coś na R albo na E. Kołecki. Coś też na P. Gołdapski, Grodziski, coś na G. Grajewski. Łatwo. Nie jadę do Podlasia. A ten mnie najbardziej boli. I te dwa też. Dobra, Koszaliński, Kołobrzeski, Kozienicki. Kozienicki. Dobrze. I to był ten, o, zajebiście, to był ten tutaj. A no tak, kozę chciała Szydło. Dobra, a nie alpakę. Zostało mi P oraz coś z mys. No myśli, ja pierdolę. Myśliborski, Mysłowicki, Myślęci. Nie mogę nic innego wymyślać. Myślenicki. O, serio? Aha. Dobra, jeden mi został. Ten na P.
Małopolskim na P. Pojęcia nie ma. Dobra, dupę podaję się. I tak do niego pojadę. Czy to jest jeden z tych, który zapomniałem? Proszowicki. Proszęwicki, no tak, coś z Wicki miało być. Nie wiem, czy to jest ten, który... Jeden z tych, co zapomniałem wcześniej. Kurna. <laughs> Który jest w ogóle najmniej znany? Proszowicki jest mało znany, ale Sulęciński to pamiętam, Wąbrzeski pamiętam, to jest trudne. A najbardziej znana Warszawa pewnie. Warszawa, Gdańsk, Gdynia, Kraków. A jakie jest najmniej znane miasto? Mysłowice, Siemianowice, Piekary, Świętochłowice. Chyba Świętochłowice, one są takie skubane. No, rip. Ale zajebiście, jaram się. Zobacz, może do Proszowic też wyląduję. Jeżeli to nie jest jeden z tych, który mam do odwiedzenia i tak. Sorry, tak cicho, ale <laughs> przed streamem chilluję. Trzymajcie się.